Do dzisiaj pokutuje stereotyp ociężałego wojownika w niewygodnej zbroi, dzierżącego absurdalnie ciężki oręż. Obraz ten wykreowany został w XIX wieku przez brytyjskiego historyka Egertona Castle. Wygrywał ten, kto miał najsilniejsze ramię i najcięższy miecz. Były to czasy potężnych ciosów zadawanych buławą lub glewią, kiedy to przewaga rycerza w walce polegała na posiadaniu cięższej zbroi i zadawaniu silniejszych ciosów niż jego sąsiad. Kiedy siła była ceniona bardziej niż umiejętności. Jak jednak było naprawdę? Czy ludzie, którzy zawodowo zajmowali się walkami, rzeczywiście nie posiadali szermierczych umiejętności? W europejskim kręgu kulturowym już od najdawniejszych czasów wysoko ceniono umiejętności przydatne w walce. Greccy młodzieńcy wprawiali się weń, trenując zapasy, boks lub pierwowzór współczesnego MMA, pankration. Starożytni Rzymianie dbali o wyszkolenie szermiercze legionów i zgodnie z opisem Wegencjusza, pisarza i historyka, każdy legionista przechodził trening władania drewnianym mieczem. Wraz z napływem plemion germańskich do Europy rozpowszechnił się zwyczaj pojedynków, zarówno sądowych, jak i honorowych. Dzięki temu już od wczesnego średniowiecza kształtowały się pierwsze systemy szermiercze, które na przestrzeni wieków rozrosły się w różne gałęzie, od szermierki pojedynkowej po użytkową.
Słowa bezpośrednio związane z szermierką wywodzą się ze staro-wysoko-niemieckiego i co ciekawe występują one w wielu językach europejskich do dziś. Są to odpowiednio Schirm oraz Fechten, które oznaczają obronę oraz walkę. Także starowysokoniemiecki szermierz, Schirmere, był tak naprawdę obrońcą albo protektorem. Co ciekawe, w źródła z tego okresu, na przykład w słowniku Leksera, możemy również odnaleźć odpowiednio Schirmerin, czyli obrończynię. No, po polsku nie nazwiemy jej jednak szermierką. W Europie od średniowiecza po nowożytność rozwijały się i rozkwitały systemy posługiwania się bronią białą. I ważne jest podkreślenie słowa system. Nie były to mianowicie zbiory sztuczek ani technik poszczególnych mistrzów, lecz złożone systemy obejmujące walkę taką bronią jak sztylet, kord, długi miecz, broń drzewcowa, a wszystko zaczynało się od zapasów. Słowo zapasy nie jest tutaj może najtrafniejsze do opisania tego, co się wówczas działo, bo była to tak naprawdę walka bez broni, ale też prawdopodobnie i z przeciwnikiem uzbrojonym, jako że osoba posiadająca sztylet była w świetle ówczesnego prawa nieuzbrojona.
Już w średniowieczu mistrzowie w swoim fachu zaczęli spisywać swoje nauki w postaci fechtbuchów, podręczników szermierczych.
Najstarszy z nich, tak zwany Kodeks Walpurgis, datuje się już na około 1300 rok, gdzie opisano walkę mieczem i puklerzem, zestawem broni wykorzystywanym podczas Judici Dei, sądów bożych na terenach Cesarstwa Niemieckiego. W latach późniejszych podręczniki te pisane były głównie dla klas wyższych, rycerstwa czy szlachty. Początkowo omawiały całe systemy walki, w skład których wchodziły zapasy, walka sztyletem, kordem, mieczem długim i bronią drzewcową, aż do umiejętności walki konno bez zbroi, bądź w pełnym opancerzeniu z użyciem całego ówczesnego arsenału. Niektórzy mistrzowie skupiali się na opisaniu sztuki władania konkretną bronią, na przykład kordem czy rapierem, lecz źródła z obszernymi opisami złożonych systemów walki pojawiają się nawet w XVI wieku.
Z biegiem czasu pojedynki stawały się coraz bardziej usystematyzowane, co doprowadziło do stworzenia infrastruktury szkół szermierczych, zarówno zakonnych, jak i świeckich. Oprócz tych szkół wiadomo było, że istnieli też szermierze wędrowni, mistrzowie wędrowni, którzy nauczali chodząc od miasta do miasta. Wiemy też, że znamy też nazwiska niektórych z tych mistrzów, na przykład Hans Talhoffer czy Fiore de Liberi nauczali, przygotowywali do pojedynku rycerzy, którzy ów pojedynek wygrali. Kolejną ważną osobą był Johannes Lichtenauer, bez którego nie byłoby tradycji niemieckiej szermierki. Skonsolidował on całą ówczesną wiedzę szermierczą w tak zwane merkwersy, wierszowane opisy działań bronią. Dzięki swojej zwięzłej formie i nasycenie treścią stanowiły one fenomenalny przykład narzędzia mnemotechnicznego epoki średniowiecza. Uczniowie Lichtenauera spisali jego naukę oraz opatrzyli ją komentarzami, dzięki czemu dziś jest Biblią dla badaczy dawnych europejskich sztuk walki, którzy zgłębiają traktaty szermiercze z bronią w ręku. Jednocześnie warto uzmysłowić sobie, że każdy region dysponował swoimi własnymi szkołami, stylami oraz nauczycielami. Możemy wymienić tutaj szkołę niemiecką, włoską, angielską, hiszpańską oraz francuską. Te szkoły przenikały między sobą na przestrzeni wieków, zostawiając trwały kulturowy ślad szermierczy.
Rozwój tych tradycji w okresie nowożytnym stworzył cały arsenał broni oraz powiązanych z nim szkół, odmiennych dla każdego regionu Europy. Polska tradycja szabli była nie tylko jedną z nich, ale pozostawała ostoją średniowiecznych sztuk rycerskich, podczas gdy większość Europy ulegała specjalizacji i odeszła od bojowego użycia tej broni.